Chyba mnie pojebało, czy to jest Kangurek Kao? Dokładnie tak. Przechodzimy stara kangurka Kao. Nowa gra. Chyba weźmiemy poziom normalny, bo nigdy w to nie grałem. Ciekawe, jak mi pójdzie. Jak tu się steruje w tej grze? Tym se chodzę. Dobra. Tu mam taki skok. O, boksować mogę. Dobra, lecimy. Te monety pewnie muszę zbierać. Trochę widziałem, jak stara w to grała. Co nieco potrafię. O nie. Nie zebrałem monet. O, dobra. Dobra. Chyba jestem w to dobry. Ja się tu nie mogę utopić. Chyba nie. Nie mogę, bo to gra dla dzieci. <clears throat> Ja takie gry to w 5 minut przechodzę. O dobra, tego chyba mogę boksować, co? Ale mu najebałem. Dobra. To może być trochę ciężko. O nie, nie zdążę. Jak będzie teraz. Dobra. Teraz. No jestem wybitny w tą gierkę. Lecimy <laughs> dalej. O, tu trzeba sobie monetki zebrać. A ciekawe, czy ja będę mógł kupować coś za te monety, czy to po prostu punkty. To napisz w komentarzu. Hmm? <laughs> Dobra, i które... A, tu nie, tu tylko monety są. Tam nie ma dalej zejścia. Okej. A ciekawe, czy ta gra w którymś momencie... Co to za głowa była? A życie zebrałem chyba. Ciekawe, czy ta gra będzie w którymś momencie taka trudna, że nie będę mógł sobie poradzić i będę się denerwował. Dobra, a tu mam po coś wskakiwać, czy co to jest? Bonusowy level! Ale jaja. Ej, póki co to ta gra się serio spoko wydaje. Myślałem, że się będę nudził. Ale nawet się wciągnąłem. Nie! Dobra. Lecimy. Mamy monetki. 72 monetki już. Ciekawe, czy ty byś tak wszystkie zebrała. Mi się wydaje, że nie. Nie! Nie! Co jest? A ja życia nie straciłem. Dobra. Tu jeszcze monetki.
Hop do skrzynki. No i zdobyłem to już, tak? Tak, okej. Świnia się naprawiła. Zajebał mnie. Prosiak lizakiem. Gdzie ja jestem? <clears throat> Od początku samego. Dobra, to jest jakaś gra dla hardkorów. Ja nie dziwię, że potem dzieci takie agresywne. Dobra, ciebie to już pokonałem. To masz, kurwa. Dobra. Poczekamy. Teraz. Dobra. I od razu teraz. Biegnij, Kao, biegnij. Będę skakał, tam chyba wtedy trochę szybciej się przemieszcza. A tu nie ma jakichś checkpointów czy czegoś takiego, żebym... Masz, kurwa, z zaskoczenia go wziąłem tak jak on mnie wtedy. Co to? Ulala, sikalafon. Dobra, a czy te... Tak, te kamienie się zatapiają, to ja muszę szybko. Dobra, niech spada znowu. Dobra. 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 Zbieramy monetki. Poczekamy, aż od nowa spadną. Tam kolejny prosiak już jest. A, bo ja w prawym górnym rogu mam serduszko, to tam pewnie mi pokazuje życie. Jak ja wpadłem do tej lawy, to mi się pewnie trochę zmarnowało i tak dalej. A ja myślałem, że tu jak raz dostanę, to tracę życie. Masz. Bonus BGC wjeżdża. Pozdrawiam wszystkich. 100 monetek i dostałem chyba życie za to. Dobra. O, tu coś jest. Może to jakaś pułapka. Pas, skurwysyny jakie. Dobra. Lecę na szybko, bo tu kamienie spadają. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Co to? Przyspieszenie. Ale jaja. Dobra. Tylko szkoda, że z tym przyspieszeniem to mi się ciężej monetki zbiera. A, skończyło się, dobra. Dobra. Okej, przyspieszenie, ale mi się nie podoba to przyspieszenie wcale, bo ono przeszkadza. Łatwiej się steruje, jak ten pacan jest wolny. Dobra, dobra, dobra. I hop do skrzynki. I przeszedłem pierwszy poziom. No więc tak, stara. Pisz, czy ci się kangurek Kao podoba. Kangurek Kao... Kangurek Kao, co oponentów rżnie w kakao. I mów, czy ja mam w to dalej grać, czy nie. Czy ci się to nudzi.